Cześć, witam Was serdecznie i chciałbym Wam przedstawić rozwiązanie, które niektórym sprawiało dosyć duże kłopoty. Ja też troszkę nad tym główkowałem, ale o dziwo zagadka być może jest na pozór trudna, ale według wiersza, jeżeli ktoś się dobrze interpretuje, to można dosyć łatwo rozwiązać. A o czym mamy na myśli? Mam na myśli szafkę z pieniążkami w kondygnacji tutaj apartamentów Woodside i chciałbym Wam pokrótce dokładnie omówić oraz przedstawić rozwiązanie. Będziemy musieli na podstawie wiersza ułożyć w odpowiedniej kolejności w otworach pieniążki. Także włóżmy sobie. Ja już mam tutaj dwa włożone, brakuje mi trzeciej kobiety. No i pokrótce mamy trzy monety, kobieta, mężczyzna i mamy wąż. Oprócz tego one się jeszcze obracają. Zgodnie z opowieścią trzeba sobie je, jakby to powiedzieć, ustawić. Więc zacznijmy pierwszą możliwą tutaj pierwszy scenariusz wiersza. Trzy monety jasne, a otworów 5. Wpierw przycupnąć pod drzewem dziewczę miał chęć. Czyli tutaj mamy na myśli pewnie kobietę. Czyli pod drzewem. Czyli patrząc na rysunek wiadomo, że kobieta, tak jak widać, jest ustawiona poprawnie. Czytając dalej. Wiatr zimny na plecach z pokorą dziś zniesie, samotnego kwiatu zapach do niej przyniesie. Czyli tutaj chodzi o kwiat. Kwiat to jest ta moneta i ją ustawiamy tutaj na końcu pod symboliką kwiatów, tak jak według rysunku. Tutaj to wygląda. No i tutaj jest wtem idzie mężczyzna, smukły i śmiały, w bladym świetle księżyca jego oczy błyszczały. I jak widzimy, pod pierwszą pozycją jest tutaj, jak spojrzymy w lewym górnym rogu, jest księżyc i chmury, więc jakby patrząc, tutaj to pasuje. Patrząc krokiem dalej, tutaj podchodzi do niej bliżej z ostrzem na widoku, twarz ukryta stałą, co zaśnie w mroku. <clears throat> Dziewczę przerażone przed ostrzem ucieka z dala od drzewa tam, gdzie kwiat na nią czeka. Czyli kobieta zostaje, kwiat zostaje, a mężczyzna tylko zostaje przeniesiony, z tym, że musi być obrócony. A kobieta idzie w stronę kwiatu.
Gdzie dawniej rósł kwiat, wnet jadu potok płynie. Czyli tam, gdzie rósł kwiat. Czyli tutaj ta moneta musi być obrócona na węża. I tutaj tak pisze dalej. Kamień zaś stanął w miejscu po dziewczę. Kamień. Czyli moneta musi się zmienić na to. Mężczyzna stając nad grobem, w którym ta spoczęła, podjął żmiję, ogląda, co przed ostrzem umknęła. I tutaj tą monetę przenosimy na tym, z tym, że musimy ją obrócić. No i tutaj w tej kolejności zostawiając, bestia, co w niej ciało kły swe zanurzyła, on, który zawiódł i ta, co nie przeżyła. Ten spada na ciebie w występku ocena, kto ponosi winę za te wydarzenia. No i tutaj bestią jest oczywiście wąż i on jest ustawiany jako pierwszy. No i to jest rozwiązanie całej zagadki. No i w tym sposób zdobywamy klucz do mieszkania 201, który się znajduje na drugim piętrze. Znaczy nie, tutaj będzie druga kondygnacja na samym rogu tutaj. To jak widzimy. No i to by było rozwiązanie zagadki, także jeśli komuś pomogłem, to dajcie znać. No i to tyle. Także dzięki za oglądanie i do następnego razu. Cześć.